Patryku, Karolino, znajdujemy się pod Sądem Rejonowym w Gdyni. Nie bez przypadku w tym miejscu się spotkaliśmy. Dlaczego tutaj jesteście?
Bo jesteśmy na Marszu Wyzwolenia Konopi.
Jesteście za wyzwoleniem konopi?
Tak, oczywiście.
Owszem.
Bo słuchajcie, religia dzisiaj, taki zestaw pytań mam.
Oj,
No super, mój ulubiony.
Także mam nadzieję,
Ale czyta Biblię do poduszki.
Dobra.
Co to jest zielone i ma kółka? No? Trawa, kółka były dla zmyłki.
Czy wiesz, kogo uważa się za pierwszego papieża?
Świętego Piotra.
Mhm. Kogo uważa się za pierwszego papieża?
Oj, nie wiem.
No.
Paweł?
Józef,
ale też na P.
Paul. Może Paulina?
Pa.
Papież.
Kogo uważa się potocznie za pierwszego papieża? Historycznie.
Ale masz pytania. Grzegorz miał na imię, nie wiem.
Nie, dlaczego?
Leon. Nie Leon?
Albo przychodzi taki garbaty do lekarza, przychodzi sobie, a lekarz do niego i po co się pan skrada?
Jakie są symbole chrześcijan?
Krzyż.
I na przykład takie zwierzątko?
A, widzisz.
Baranek?
Takie zwierzątko, które na przykład na samochodach często się nakleja.
Horcrux, nie Horcrux, to było ten.
W samochodach zwierzątko ty?
No, taka.
ja znam Mustangi, nie takie samochody.
tak, Ryba. Jakie znasz symbole chrześcijan?
Krzyż.
I?
Krzyż i...
Jakieś zwierzę jakieś.
Baran. Dlaczego dzieci w Etiopii nie palą zielska? Marihuany.
No.
Bo boją się gastro.
Czym jest Triduum Paschalne?
Triduum Paschalne? To są jakieś 3 dni przed Wielkanocą, coś takiego.
Mhm.
Tak?
A które 3 dni?
Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota?
Tak, tak, bardzo dobrze.
Czym jest Triduum Paschalne?
Nie mam pojęcia.
Znam nazwę, ciężko
Też znam nazwę, ale...
No to nazwa coś podpowiada, że jest coś z liczbą 3 związane.
Tak, to jest hostia, czy nie?
Powiedz mi, czym jest Triduum Paschalne?
Może kolega Michał powie.
Nie,
O, do mnie to ja nie wiem, nie powiem.
No ale tu podpowiedź troszkę jest tak w tej nazwie, bo triduum to chodzi o 3.
No to pewnie 3, no to... Jezu, no nie wiem.
Byłeś blisko.
No.
Byłem blisko?
Jezu, byłeś blisko.
Dobra, wiesz? Mówię, że masz
Duch Święty. Tak?
No. To nie... A, to to?
Duch Święty.
No to Jezus. Syn, Ojciec, Bóg... Nie, Duch Święty, Bóg Ojciec i
Święta Trójca.
Czym jest Triduum Paschalne?
Za trudne słowa.
Okej, dobra, przejdźmy dalej. Ola cały czas twierdzi, że ty pochodzisz z kocich pał. Czy to prawda?
<laughs> Czy ja pochodzę z kocich pał, tak?
No
znaczy to jest nazwa zwyczajowa, ja pochodzę z Koszwał.
Koszwały, a zwyczajowo kocie pały.
Kocie pały, tak.
Aha, okej.